Cześć, tu Anka i kanał Po Taniości. Jeżeli śledzicie mnie od dawna, to wiecie, że największe oszczędności moim zdaniem robią się w kuchni i przy prowadzeniu budżetu domowego, ale o tym nie jest dzisiejszy film. Ja odkąd zaczęłam robić zakupy w tygodniu i czyścić swoją lodówkę, gotować bardziej z resztek, myśleć o tym, jak mogę wykorzystać różne produkty, które normalnie bym wyrzuciła. I albo z nich coś robię, albo po prostu wrzucam je do zamrażarki. I dzisiaj pokażę Wam trzy przepisy na to, co można zrobić z pozostałości z ziemniaków. Bo czasami jest tak, że robimy obiad i zostanie nam dosłownie 20 deko ziemniaków. To jest pojemność jednej szklanki, z którymi nie wiadomo, co zrobić. Można je oczywiście starym sposobem odsmażyć sobie na patelni i zjeść po prostu na kolację, ale można z nich wyczarować całkiem nowe danie. I chcę Wam pokazać trzy dania, które zrobiłam z ziemniaków. I powiem Wam szczerze, że myślałam, czy w ogóle publikować ten film, bo nie wszystko mi wyszło tak jak trzeba. Ale pomyślałam sobie tak, ja się od Was mnóstwo rzeczy nauczyłam. To jest obopólna wymiana wiedzy, ten kanał. I pomyślałam sobie, może Wy mi podpowiecie, gdzie ja zrobiłam błąd, a mówię tutaj już o trzeciej potrawie, czyli o chlebie z dodatkiem ziemniaków, który robiłam drugi raz. Pierwszym razem wyszedł nie bardzo jakiś wyglądowy, ale do zjedzenia, był przepyszny, a drugim razem absolutny zakalec. I nie wiem po prostu, gdzie popełniłam błąd, więc liczę na Waszą pomoc. Ale wracając do tematu głównego, czyli ziemniaki. Pokażę Wam dzisiaj trzy przepisy. Wszystkie składniki i to, jak zrobić, będziecie mieli na dole. Ja niedawno uruchomiłam swojego bloga i tam wrzucam właśnie bardzo różne przepisy i różne rzeczy dotyczące właśnie filmów. Jeżeli macie ochotę poczytać, to Was tam zapraszam i wszystkie przepisy będą właśnie podlinkowane na dole. Także, więc zaczynamy od węgierskich langoszy. Ja kiedyś na Węgrzech byłam tam jako nastolatka, spędziłam tam 2 tygodnie, najlepsze kolonie, na jakich byłam. Kuchnia węgierska została ze mną do dziś dnia, ale o węgierskich langoszach nigdy nie słyszałam. Ja należę do grupy Co dziś zgotujemy. Jest to kopalnia wiedzy i inspiracji i grupa prowadzona bardzo, ale to bardzo dobrze, więc tam nie ma żadnych komentarzy, które są niepotrzebne. Więc jeżeli takich grup szukacie, to Was tam serdecznie zapraszam, bo moderatorki, które tą grupę naprawdę trzymają w ryzach. Langosze możecie przygotować w dwójnasób. To są takie duże dosyć placki, które podaje się na przykład ze śmietaną, z żółtym serem startym, ale ja postanowiłam zrobić trochę inaczej. Dzieciaki moje zjadły ze śmietaną i z cukrem, bo one tak po prostu jedzą jak placki ziemniaczane. Ja sobie zrobiłam do tego sos pieczarkowy z pieczarek, które właśnie miałam pozostawione w lodówce i już czekały na to, żeby coś z nimi zrobić. Przepyszne to było, bardzo szybko się robi. Potrzebujecie do tego właśnie szklanki ziemniaków. Tak jak mówiłam, przepis będzie na moim blogu, więc tam go podlinkuję, a przepis właśnie pochodzi z tej strony, z tego przepis mam z tego właśnie, z tej grupy facebookowej, co dziś zgotujemy. Ale przepisałam go na mój blog. Tam też podlinkowana jest ta grupa, więc tam możecie sobie zajrzeć. I słuchajcie, te langosze ja zrobiłam w taki sposób, jak robi się takie małe, to jakby takie pączki ziemniaczane z tego wyszły. Przepyszne, można zrobić też takie duże te langosze, taki normalny placek, ale ja się bałam tego, że one mi po prostu takie wyjdą trochę surowe w środku. Także ja zrobiłam mniejsze i wyszły takie właśnie mini pączki ziemniaczane. Przepyszne, połowę zamroziłam, także one się nadają świetnie do mrożenia, więc to jest też największy właśnie plus tej potrawy, że jak wam coś zostanie, jakaś jedna porcja, to ja właśnie bardzo często mrożę, a potem mam na obiad na przykład do pracy. Także mam już gotowe danie. Kolejną rzeczą, którą zrobiłam z ziemniaków, no bo co innego można zrobić z ziemniaków, to są oczywiście kopytka. Najlepszy przepis na kopytka na polskim YouTubie i internecie ever to jest przepis magdalenkowych frykasów. Nie będę go zmieniać i nie będę go u siebie przypisywać do siebie na bloga. Podlinkowuję Wam jej przepis, bo to jest najlepszy przepis ever. A robiłam już z wielu. Ale chciałam zakombinować, jak to ja. Ponieważ okazało się, że miałam mały wypadek w kuchni i cała moja mąka ziemniaczana, którą miałam w tego dnia w kuchni, po prostu poszła do śmietnika, ponieważ została podlana wodą. Nie pytajcie jak i dlaczego. Została podlana wodą, skamieniała mi cała. Po prostu mówię, dobra, mówię, to kombinuję. Mam mąkę kukurydzianą, mówię skrobia, skrobia, dodaję do kopytek. No i co? Ciasto mi wyszło. Kopytka całkiem wyszły, ale jak zaczęłam je gotować, to one się po prostu zaczęły rozwalać. Także ja tam szybko przekombinowałam, mówię, no coś musi być nie tak. Jak mówię, jak dodam za dużo mąki takiej pszennej, no to będą za bardzo twarde, bo do kopytek to trzeba być, tak trzeba mieć rękę, trzeba wiedzieć, jak to ciasto ma wyglądać, jak się kilka razy zrobi, to już człowiek wie, jak to ma wyglądać, bo jak się doda za dużo mąki, to te kopytka po prostu są twarde i niedobre, tak jak kamienie nam smakują. No i mówię, kombinuję. Kombinuję, kombinuję, dodałam tej mąki kukurydzianej, kopytka mi się rozwalają. Koniec końców zrobiłam te kopytka. To, co zrobiłam, to po prostu wrzucałam je na gorącą wodę na dosłownie 30 sekund do minuty i od razu wyławiałam, a potem je po prostu uznałam, że one mi dojdą, w razie czego na patelni. I tak faktycznie zrobiłam. To mi wyszły takie bardzo delikatne kluski.
Ewentualnie powiem Wam, że można tak przykombinować z mąką kukurydzianą, jeżeli jesteście tak jak ja i się okazuje, że nie macie w ogóle mąki ziemniaczanej, nawet nie macie skąd pożyczyć od sąsiadki. Ale generalnie kopytka polecam Wam robić z mąką jednak ziemniaczaną. Moja mama potem, kiedy opowiadałam jej o tej całej mojej historii z kopytkami, podpowiedziała mi, że powinno się, jeżeli się nie ma mąki ziemniaczanej, powinno się zetrzeć ziemniaka i jak już tego ziemniaka zetrzemy, to na samym dole to białe, to jest skrobia, wyskrobujemy to i po prostu dodajemy do naszych kopytek. Czy to działa? Nie wiem. Nie zrozumiałam też, czy tego ziemniaka startego też się dodaje do tych kopytek, czy nie, czy on ma tam jakoś to wszystko związać. Nie wiem. W każdym bądź razie wyszła mi taka mamałyga, ale było to całkiem dobre i zjedliśmy i takie kopytka, a te potem gotowane bardzo krótko zachowały swój kształt, tyle że tak jak właśnie mówię, no wyszły dobre, dobre wyszły, bardzo, bardzo delikatne, więc rozwalały się potem na patelni trochę. Ale kopytka jak to kopytka, dobre są, niezależnie od tego, jak wyglądają. No i wiadomo, czasami po prostu można kupować ten sam rodzaj ziemniaków i jednego dnia one będą dobre, a drugiego dnia już będą za bardzo wodniste. Także z kopytkami, wiecie, to trzeba bardzo dużo zależy również od odmiany ziemniaków. W każdym razie kopytka mrożą się genialnie. Do mrożenia kopytek możecie wykorzystać, uwaga, uwaga. Do mrożenia kopytek możecie wykorzystać takie deski silikonowe. Po prostu układacie na nich kopytka, wtedy nie możecie podsypać to trochę mąką, nie jest to konieczne. Wykładacie kopytka na taką deskę silikonową, dziękuję, do zamrażarki i po prostu potem to wszystko wkładamy do woreczka, w ten sposób one się nam nie sklejają. Lepiej robić to na takiej desce silikonowej niż na ściereczce, bo wtedy nam nie przyklejają się te wszystkie farfosle do naszych kopytek. I trzecią potrawą, którą chciałam zrobić, jest chleb z dodatkiem ziemniaków. Absolutnie bardzo, bardzo łatwy i wszystko szło mi bardzo, bardzo dobrze. I nie wiem, w którym momencie za bardzo zakombinowałam, ponieważ zrobiłam wszystko tak, jak jest w przepisie. I wydaje mi się, że wina może leżeć po stronie mąki, ponieważ tutaj już przekombinowałam i dodałam inną mąkę niż ostatnio. Chciałam tak, żeby było tak jak w przepisie. W Szkocji, generalnie tutaj w UK jest bardzo ciężko dostać taką porządną mąkę i ja też nie zawsze znam wszystkie słówka, żeby po prostu wiedzieć, która mąka jest do czego. Ale Nie wiem, gdzie popełniłam błąd i tutaj liczę na waszą pomoc, bo tak jak mówię, wszystko zrobiłam tak jak w przepisie. Zakwas stał przez 12 godzin, potem dodałam go do tych moich ziemniaków, ziemniaki też były w porządku, dodałam dokładnie tyle, ile było w przepisie wszystkiego. Wszystko bardzo ładnie wyrastało i błąd pojawił się chyba w momencie pieczenia. Nie wiem, o co chodzi, bo bardzo ładnie mi chleb urósł, a potem po prostu ja go przekroiłam, no to opadł i zrobił się z niego ogromny zakalec, także nie dało się z niego w ogóle zjeść, no i musiał po prostu pójść do śmietnika. Zdarza mi się to bardzo rzadko i bardzo się zdenerwowałam, ponieważ spędziłam nad tym chlebem 24 godziny swojego życia i bardzo miałam wielką ochotę zjeść sobie taki fajny chleb pachnący po prostu polską piekarnią, ale się nie udało. Więc to tyle, jeżeli chodzi o moje przygody z ziemniakami. Mam w planach zrobić teraz pizzę na ziemniaczanym spodzie i na pewno Was poinformuję o tym, jak taka pizza wychodzi, bo widziałam też na internecie, w niektórych kręgach krąży ona jako absolutny hicior. Podobno jest świetna i bardzo chrupiąca, więc czemu nie? Dzieciaki dobijają się o pizzę, więc myślę, że może nawet zrobię gdzieś za kilka dni. Polecam Wam bardzo myśleć nad tym, co zrobić z Waszymi resztkami. Na początku jest trudno, ale po pewnym czasie pomysły same przychodzą Wam do głowy, nieoczekiwane rozwiązania, tak jak tutaj chleb z dodatkiem ziemniaków, który nie wyszedł, ale wiem, że po komentarzach widziałam, że bardzo wielu osobom wychodzi, więc ja po prostu uważam, że nie mam ręki do chleba. No ale cóż, bywa. Polecam Wam kombinować i naprawdę ja na zakupach spożywczych i właśnie na tym, że ja tak kombinuję w kuchni, zaoszczędzam mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo pieniędzy, bo ja w tym momencie mogę sobie wrzucić trochę pieniędzy na konto oszczędnościowe i mam też to, co kiedyś wydawałam na zakupy spożywcze, to my przyjadaliśmy i nie przyjadaliśmy, tą żywność, którą ja wyrzucałam do śmietnika, w tym momencie ja ją wykorzystuję, robię z niej kolejne dania, a te pieniądze, które zaoszczędzam na zakupach spożywczych, przeznaczam po prostu na jakieś inne przyjemności albo oszczędzam sobie na jakieś konkretne cele, na przykład na wakacje, na które bardzo, bardzo, bardzo chcę pojechać. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo dużo takich różnych trików i tipów zdradzam na moich Insta Stories i na Facebooku. Także bardzo serdecznie Was tam zapraszam, a my widzimy się już w kolejny czwartek. Pa!